Cześć widzowie, witam was w serii, gdzie jesteśmy e, chyba prawdopodobnie jesteśmy jedynym ocalałym na właśnie tym oto, <laughs> nie wiem, samolocie i musimy przeżyć, to na pewno jest ciężkie i dobra, jesteśmy, mamy jabłka, okej. Dobra, m- myślę, że powinniśmy ich zebrać bardzo dużo. To jest chyba jedyne jedzenie naprawdę, które mamy teraz przy sobie. Czekajcie, zaraz zobaczymy do beczek. Mamy w beczkach jabłka, okej. Okej, okej. I teraz tak, musimy przeżyć na tych właśnie beczkach. A, w tych beczkach mamy same jabłka chyba. No nie wiem, no. Zobaczymy. Zobaczymy, przeszukamy potem całe. Ale to będzie seria, która będzie trwała naprawdę kilkanaście odcinków. Myślę, że naprawdę będzie spoko. Dobra, widzowie, czyli tak, wylądowaliśmy helikopterem. Rozbiliśmy się. Każdy nie żyje oprócz mnie. Y, Tu są podobno dinozaury. Jeżeli chodzi o to, to seria wygląda całkiem fajnie w sumie, w sensie chodzi o to, że dinozaury musimy zabić. Znaczy nie wiem, dinozaury po prostu są na tym świecie chyba. Tak z opisu przynajmniej tak było. Na opisie. I nie wiem, czy serio tutaj są dinozaury i czy one będą chciały mnie zabić, czy czasami po prostu... Czy po prostu nie. Mm, chyba nie. W sensie nie wiem, bo dinozaurów nie ma tutaj. Nigdzie chyba. No chyba, że serio gdzieś będą w dalszym, nie wiem. Ale to, to ja nie wiem, no. Dinozaury. Dobra, widzowie. Mamy tutaj jakieś inne rzeczy. Tutaj też jest ta łąka ładna. Okej. Dobra, widzowie, idę sobie. Yy, nie wiem. Ta wyspa. Ja muszę po prostu zwiedzić w pierwszym odcinku tą wyspę. Bo jeżeli tu serio jest jakiś dinozaur, a serio może być, to będę musiał uważać. I chyba nie ma. Chyba nie ma. Nie no, nie ma raczej. Hm. Czyli po prostu zostałem oszukany, ale dobra. Miały tu być dinozaury. Ale po prostu musimy przetrwać na tej wyspie. I jaki jest plan? No, na pewno nie zginąć. Na pewno będzie dużo mobów, gdy będzie noc. Zrobić gdzieś się osiedlić. I myślę, że też No, kurde, no. Co ja wam powiem? Rozbudowanie się na jednym, na jednym po prostu terenie to jest po prostu chyba najlepsze, co może być. Aha, ty, tu jest jajo, ale to jest jajo z tego, a ja nie wiem, czy to nie będzie dinozaur, czy on po prostu się nie zamieni, bo mod jest chyba tu wgrany. To i tak będzie ciężko. Dobra, czyli musimy na pewno uważać też tutaj, bo jeżeli się zrespi tutaj dinozaur, to wtedy serio może być, może być lipa, bo będzie chciał nas zabić wtedy pewnie. Ale to też nie wiem. Myślę, że też na drzewach może być jakieś jajo. Ej, czekajcie, co tu jest? Nie wiem właśnie. Ale też to jest dziwne. Trzcina cukrowa. Musimy też się z... osiedlić gdzieś blisko tego. Wody najlepiej. Trzcina cukrowa się przyda. Może i po prostu weźmy gdzieś tam daleko. Weźmy może blisko tego samolotu, bo będziemy mieli zapasy też. To jest też mądre. Mądra myśl na pewno. Mm. Jeśli chodzi o te drzewa, to też są duże. Tam jest dynia w ogóle. Dobra, to się przyda też dynia. Dynia też tam jest, okej. I tu jest w ogóle duże drzewo i to jest, nie wiem ile ono ma, ale wygląda na solidne. Ale kurde ty, no w takim drzewie można coś zrobić. Takiemu drzewowi w sensie. Hmm. Może zamieszkajmy na nim. W sensie zróbmy sobie domek na nim. Jako pierwszy taki podstawowy, albo w nim. To też jest y, myśl. Dobra, ale nie wiem, czy kurczę będzie, czy będzie git. Ej, ale myślę, że to jeżeli na przykład się zrespi tutaj dinozaur i będą mnie chciały zaatakować i zamieszkamy w takim drzewie, to będzie git ochrona. To będzie git ochrona. Ale jeśli serio nie, nie zrespią się tu dinozaury, to nie wiem. To i tak będzie to git ochrona po prostu przed mobami, które też będą na pewno się chciały tu zrespić. Chociaż ja nie wiem, czy na tym drzewie się nie zrespią, ale to zobaczymy.
Po prostu po czasie jest... Nie no, ten mod jeśli zadziała, o ile w ogóle zadziała, o, to będzie ciężkie. Naprawdę. O kurde, tam można zbudować też dom, jeśli już powiedzmy ogarniemy to życie jakoś. Tam jest dużo jabłek, pamiętajmy o tym, że jeśli będzie nam trzeba, to wiadomo, gdzie się kierować. I jest tak, tutaj jest crafting, przyda się powiedzmy, aha, kurde, kurde, mm. Dobra, przyda się to i przyda się na pewno kopanie drewna, bo to nam da dużo. Dobra, to ja chyba zrobię po prostu z tego domek sobie tutaj, z tego drzewa. A jeśli, nie wiem, nie uda się, nie no, powinno się udać z tego drzewa zrobić domek, tylko kurde, nie wiem. Dobra, mamy. Mamy tutaj kolejne drzewa. Kurde. Nie no, powinno być. Powinno być git. E, dobra, dobra, dobra. Wykopałem. Dobra, zrobimy sobie drzwi tutaj na pewno. I to jest y, potrzebny. Zrobiliśmy drzwi. Też, kurde, tutaj myślę, że y, jest źle postawione, bo to powinno być tu drewno. To drewno, to drewno powinno być postawione. Okej. I tu jest serio git. Tu jest, jeżeli chodzi o to, to git. Drzewo jest git, położone, postawione, no. I co? Teraz tylko po prostu możemy... Czekajcie, bo nie możemy w ogóle jakby wyjść. To jest na pewno minus. Może tam są jakieś pochodnie, kurde. Tylko ja nie wiem, czy tam się nie pali po prostu. No tam jest campfire. Mogliśmy jedno ognisko zniszczyć, kurde też. Ale tam widzę, że zombiaki są. O kurde. To jest problem. To jest problem. Na pewno. Ale to... Kurde. To już wygląda powoli dobrze. Ten dom. W sensie. Tu na pewno będzie łóżko, myślę. Tutaj te dwa łóżka by były. I tu będzie może wejście do góry. Też. Ono.
O, tu będzie wejście do góry. Tu będzie wejście do góry i spróbujemy zrobić tak, aby po prostu było jakoś, nie wiem, mm, jakoś ładnie, co nie? Dobra, widzowie, widzimy się już w kolejnym odcinku. Jeżeli zostawicie łapki w górę pięć, to będzie kolejny odcinek z tej serii, bo myślę, że się wam spodoba. spodoba. Kurde, to będzie ciekawe w sumie. Nie wiem, no. Taka seria. Jeśli będą dinozaury, to serio. Albo wgramy po prostu dinozaury, które atakują. Więc zobaczymy w kolejnym odcinku. Siemano!